Wikingowie są znani z niezłomności i doskonałej organizacji, która zawsze prowadziła ich do celu. Są też świetnymi nawigatorami i strategami. Zupełnie tak jak Leszek. Pszczelarstwo to pasja, która wymaga zaangażowania, odpowiedzialności, koordynacji i wiedzy. No i sporej odwagi. Taki właśnie jest Dawid. Biegi w trudnym terenie? To sposób na dobre samopoczucie i kondycję oraz próba charakteru. Kiedy celem jest tysiąc sto kilometrów do pokonania w dwadzieścia dni, a każdy kolejny szczyt wydaje się coraz odleglejszy, musisz dać z siebie wszystko, tak jak Grzegorz. Mamy różne pasje, ale łączy nas wnętrze. Siła, rzetelność, niezawodność, potrzeba rozwoju i ciągłego realizowania nowych celów, bez względu na to, co oznaczają dla każdego z nas. Dążymy do doskonałości we wszystkim, co robimy. Niezależnie od tego, czy mowa o pasji, czy o pracy. Dlatego wybraliśmy C M C. Tutaj koncentrujemy się na ludziach. Budujemy zespoły oparte na zaufaniu, w których możemy się rozwijać. W środowisku, gdzie bezpieczeństwo jest priorytetem. Co jeszcze? Konkurencyjne wynagrodzenie, premie, dodatki zmianowe, prywatna opieka medyczna dla pracowników i ich rodzin, bogaty pakiet Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, wypoczynek, sport. A to dopiero początek. C M C to też coś więcej. Dbamy o środowisko, w którym żyjemy i pracujemy. Wspieramy lokalne społeczeństwo. Człowiek jest w centrum naszych działań. Dołącz do nas i bądź dumny ze swojej pracy. C M C to miejsce dla Ciebie.